Reprezentacja Polski w piłce nożnej w swojej historii miała momenty lepsze i gorsze. Wszyscy wiemy o orłach Górskiego czy reprezentacji Antoniego Piechniczka. Słyszeliśmy co nieco o srebrnym medalu na Igrzyskach Olimpijskich w Barcelonie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Niestety w pamięci również mamy nieudane Euro dwa tysiące dwanaście czy szesnaście lat przerwy bez jakiejkolwiek wielkiej międzynarodowej imprezy. Przez te wszystkie lata Polska mierzyła się z przeróżnymi narodowościami. W dzisiejszym odcinku chcę Wam przedstawić reprezentacje, z którymi Polska nigdy nie wygrała. Zapraszam do oglądania. Na samym wstępie chcę zaznaczyć, że będą to reprezentacje, z którymi graliśmy przynajmniej raz. Zaczniemy od reprezentacji, która mocno pokrzyżowała nam plany na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące osiemnastym roku. W pierwszym meczu graliśmy z Senegalem. Jak pewnie wszyscy dobrze pamiętacie, przegraliśmy tamto spotkanie jeden do dwóch po fatalnej grze. Co ciekawe, przed mundialem mierzyliśmy się po raz pierwszy z Nigerią, aby przygotować się na rywalizację z Senegalem. To też było nasze pierwsze spotkanie z tym krajem, niestety również przegrane zero do jednego. Kolejną reprezentacją, z którą Polska nigdy nie wygrała, jest reprezentacja Kamerunu. Mierzyliśmy się z nią aż trzykrotnie. Pierwszy raz na Mistrzostwach Świata tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, kiedy to ostatecznie sięgnęliśmy po brązowy medal. Wtedy padł bezbramkowy remis, który wtedy kadrę Piechniczka stawiał pod drzwiami. Kolejne starcie miało miejsce kilkadziesiąt lat później, w ramach towarzyskiego meczu pod koniec dwa tysiące pierwszego roku. Kadra Engela kilka miesięcy wcześniej zapewniła sobie awans na mundial. Spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Trzecie starcie miało miejsce za kadencji Franciszka Smudy. Wtedy do Polski zawitał sam Samuel Eto'o, który strzelił dwie bramki. Ostatecznie przegraliśmy aż zero do trzech. Egipt to narodowość, z którą nigdy nie wygraliśmy. Zagraliśmy z nimi dwukrotnie, co ciekawe w odstępie kilku dni. Reprezentacja Polski pod przewodnictwem Andrzeja Strejlaua pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku postanowiła udać się na zgrupowanie w Egipcie. Właśnie tam przyszło nam najpierw przegrać ze wspomnianą reprezentacją zero do czterech, a później bezbramkowo z nią zremisować. Próżno było szukać u ówczesnych kadrowiczów formy czy optymalnego przygotowania. W Polsce wtedy szalały mrozy, a wypad do Egiptu na zgrupowanie brzmiał bardziej jak forma aktywnego wypoczynku w ciepłych krajach. Pozostały jeszcze trzy kraje, z którymi Polska nigdy nie wygrała. Z nimi mierzyliśmy się tylko jeden raz. W dwa tysiące dziesiątym roku w ramach przygotowań do Euro dwa tysiące dwanaście biało-czerwoni przegrali towarzysko z Australią jeden do dwóch. Na Igrzyskach Olimpijskich w Montrealu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku zmierzyliśmy się z Kubą na inaugurację turnieju. Wtedy Orły Górskiego zaliczyły bezbramkowy remis. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku kadra Janusza Wójcika wyleciała na zgrupowanie do Ameryki Południowej, gdzie zmierzyliśmy się towarzysko z Paragwajem. Niestety przegraliśmy bardzo dotkliwie, bo aż zero do czterech. Przypomina to wypad kadry Strejlaua do Egiptu. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.